Artykuł powstał dzięki wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj dwunasta część artykułu o dzieciach imperatora. Lećmy z tematem, nie ma co przedłużać. Eee, rebelia postępowała, a żelazni wojownicy skupili się na swoich małych przyjemnościach, poniżaniu swych najbardziej zatwardziałych przeciwników imperialnych pięści. Tak też toczyli sobie kampanię na odizolowanym świecie Hydra Cordatus, który całkiem niedawno właśnie synowie Dorna Sprowadzili pod imperialny sztandar. Zaraz po zwycięstwie Perturabo otrzymał wiadomość, że Fulgrim wraz z Legionem pragnie spotkać się z nimi i przedyskutować sprawy najwyższej wagi. Władca żelaza spodziewał się, że ta wizyta miała coś wspólnego z nadchodzącą wielkimi krokami kampanią na Marsie i spodziewał się, że potrzebna będzie jego pomoc w rozbiciu obwarowań miast kuźni. Zaczął więc przygotowywać plan na taką ewentualność. Tak też sobie ślęczał nad tym planistycznym stołem, gdy oni jego sztab zostali zaskoczeni. Wiadomością o lądowaniu trzeciego Legionu przy samym ujściu doliny, gdzie żelaźni wojownicy i przynależna im imperialna armia rozbili obóz. Błyskawicznie postawiono wszystkich na nogi i nakazano zbiórki w rozwiniętych szykach. W przeciągu kilku chwil w paradnych formacjach stanęły bataliony Torakitai, dziesiątki tysięcy żołnierzy, przed nimi dwieście wielkich batalionów, pięćdziesiąt tysięcy wojowników w pancerzach wspomaganych barwy popiołu, Takiej prezentacji siły, potęgi i wspaniałości kosmos nie widział od czasu rzezi na powierzchni czarnych piasków i sztwana pięć. Jednak to Perturabo i jego oficerowie patrzyli w szoku na kawalkadę dźwięków, kolorów i spektakl, który wyłonił się ze strefy lądowania dzieci imperatora. Fulgrim i jego trzeci legion w niczym nie przypominali wspaniałych, honorowych wojowników, którymi niegdyś byli. Zniekształcenia i degradacje towarzyszyły tym wojownikom, a Perturabo nie umiał ich zrozumieć. Prywatnym sanctum bunkra dowodzenia Feniks naobiecywał bratu Złote Góry, nakłamał o starożytnej zakazanej broni Zinos, zwanej Aniołem Eksterminatus, a za miejsce jej ukrycia wskazał burzę osnowy, która objawiała się w snach Perturabo przez całe jego życie. Perturabo, chcąc spróbować znaleźć nić porozumienia z bratem, a zarazem chcąc zgłębić tajemnicze wizje, przystał na jego propozycję. Dzieci Imperatora i Żelaźni Wojownicy byli nieświadomi, że podążała za nimi zebrana na prędce grupa lojalistycznych Astartes, który, którym z okropieństw Isztwana pięć udało się uciec na pokładzie krążownika uderzeniowego żelaznych dłoni Sisyfeum. Jego załogę stanowili głównie Astartes X Legionu, i ich śmiertelna służba, jednak w jej skład wchodzili również wojownicy Salamander i pojedynczy kruczy gwardzista. Okręt działał jak samotny drapieżnik w mrocznej toni kosmosu, atakując transportowce i tocząc wojnę podjazdową ze zdrajcami w segmentum Obscurus. Celem, głównym celem było nawiązanie łączności z innymi grupami lojalistów i przyjęcie wspólnych celi strategicznych. Do tego czasu pozostawało nękanie i przerywanie łańcuchów zaopatrzeniowych. W związku z utratą przez X Legion zdolności bojowych, umożliwiających pełnienie tradycyjnej roli na polu walki, tylko to pozostało dowódcom okrętu, bycie cierniem w boku rebelii, co uniemożliwi jej wymierzenie ciosu skierowanego w imperium. Jednym z najlepszych przykładów sprawiania problemów zdrajcom było pojmanie na planecie Kavor Sarta stworzenia szyfrującego e, stworzenia szyfrującego zwanego Kryptos. Dokonali tego kruczy gwardzista i żelazna dłoń, zwani odpowiednio Nikona Szareukin i Saba Quayland. Ta hybrydowa abominacja stworzona przez mroczne mechanikum pełni ro pełniła rolę maszyny szyfrującej, która umożliwiała wymianę informacji bez zagrożenia złamania kodów przez siły lojalistów, a tym samym działanie bez ich wiedzy. Teraz miało się to jednak zmienić. Posiadłszy nową wiedzę, Kapitan Sisifeum mógł podjąć się wyprawy na Hydra Cordatus, a następnie, po poznaniu nowych planów zdradzieckich prymarchów, wyruszenia w kierunku burzy osnowy, by odebrać im tajną broń anioła Eksterminatus. Celem połączonych flot żelaznych wojowników i dzieci imperatora był od dawna zaginiony eldarski świat Idris. Mówiono o nim, że był ukochanym bogini Lileth. Planeta była jednym z legendarnych światów koronnych, które niegdyś stanowiły serce upadłego imperium Eldarów, tuż przed tym, jak zostali oni pochłonięci przez utworzenie ogromnej wyrwy osnowy, nazwanej później Okiem Terroru, a powstałej w wyniku narodzin Boga Chaosu Slanesza. Zaginione ciało niebieskie znajdowało się w samym sercu oka Grozy, w niezrozumiały sposób opierając się supermasywnej czarnej dziurze, która leżała w centrum nieustającej burzy osnowy. Cel ostateczny leżał w zasięgu prymarchów, grobowiec zwany zakładą Iszy, zagładą Iszy, usytuowany w samym centrum cytadeli Amon, niszak Kelis. Jakże e, do niego dotrzeć? żelazni wojownicy mieli na to spój, swój sp sprawdzony sposób. Bombardowanie orbitalne, rozpoczęto więc przygotowanie artyleryjskie, gdy słup ognia wypalił, wyrównał i zmielił pierścień ziemi wokół całej cytadeli, rozpoczęło się lądowanie. Stada Thunderhawków, Strombergów i Warhawków Sfrunęły z nieba, a zaraz za nimi ciężkie lądowniki planetarne przetransportowały na powierzchnię pierwsze dwa tytany Legio Mortis. Pokaz siły trwał dopóki dwa pełne legiony kosmicznych Marines, ich ludzkie siły pomocnicze i osiem kolejnych boskich maszyn nie znalazły się na powierzchni planety. Natarcie zdrajców rozpoczęło się w pięć godzin po lądowaniu. Ku głębokiemu zniesmaczeniu Perturabo w końcu nie wszystkie fortyfikacje były ukończone. Pomimo, że droga prowadząca do Cytadeli była niebroniona, ten nakazał żelaznym wojownikom okopanie się i przyjęcie najdogodniejszych pozycji, które później stałyby się barbakanem osłaniającym ewentualną drogę ucieczki. Dla odmiany legion Fulgrima rozdzielił się na indywidualne bandy sięgające liczebnością między setką a tysiącem wojowników. Każda z nich zdawała się być dowodzona przez kapitana, choć biorąc pod uwagę dziwaczność ornamentacji i zdobień, na każdym z pancerzy czasami rozróżnienie rank graniczyło z cudem. Pozostawiając za sobą ufortyfikowany przyczółek, Perturabo poprowadził swój legion wraz z częścią dzieci imperatora do serca Cytadeli. Nie wiedział, że jest w tajemnicy obserwowany przez lojalistów z Sisyfeum, którzy, choć przewyższali, przewyższani liczebnie tysiąc do jednego, zdołali odnaleźć swoją własną, niedostrzeżoną przez zdrajców drogę do kompleksu. W miarę jak Prymarchowie zbliżali się do ich ostatecznego celu, Fulgrim coraz bardziej naciskał na brata, ganiąc jego opieszałość. Perturabo zwrócił uwagę na to, że ten wręcz błyszczy od potu, jednak to nie wilgoć odbijała światło na jego skórze. Fenix pocił się światłem, pocił się światłem. Perturabo dostrzegał to tylko dzięki swej nadludzkiej Prymarszej Ostrości Zmysłów, które przewyższały nawet te posiadane przez Astartes. Ładca Żelaza doskonale zdawał sobie sprawę, że prędzej czy później zostanie zdradzony przez brata, i nie ufał mu ani odrobiny. Mimo wszystko parł przed siebie z zamiarem ukończenia zadania, które przed sobą postawili. W miarę jednak jak zbliżyli się do celu, w sercu grobowca, najwyraźniej obrzydzona obecnością sług Slanesza, ożyła moc Idris. A co za tym ee, poszło, stojące do tej pory tylko na monumentalnej straży golemy poczęły budzić się do życia. Tysiące kryształowych pomników odrzuciło swą dotychczasową skostniałość i ruszyło z wdziękiem do walki. Armia upiorów, polegli Eldari Idris, natarli zarówno na tych zdrajców wewnątrz Cytadeli, jak i na tych, którzy pozostali przed nią. Perturabo zajęty walką o życie, spostrzegł, że w ogniu gorejącej bitwy fulgrima gdzieś wcięło. Zdawszy sobie sprawę, dokąd się udał, władca żelaza wkroczył w zielony blask emanujący ze środka ogromnej komnaty. Zrozumiał, że ani to pierwotna energia, ani jakaś wygenerowana mechanicznie siła wkroczył w czystą esencję tych, którzy niegdyś wyzionęli tu ostatnie tchnienie. W poszukiwaniu brata dotarł do kolejnej, sferycznej komnaty, której proporcje zdawały się przeczyć zdrowym zmysłom, Feniks stał u szczytu smukłego mostu, który zdawał się prowadzić ku samemu centrum pomieszczenia. Podpory mostu były jakby zakotwiczone na równiku, a mnóstwo mniejszych mostków kierowało się w miejsce, gdzie mieniąca się kula błyszczała, niczym miniaturowe słońce. Na jaw wyszło, że Idris był planetą wydrążoną w środku, a jej wnętrze było ogromną pustką, z tym niesamowicie jasnym słońcem jako jądrem. Perturabo skonfrontował się z bratem, gdy tylko dotarło do niego, że anioł Exterminatus nigdy nie istniał. Fulgrimną szalansko potwierdził zaś, że takiej broni w istocie nie ma jeszcze, a zostać ma nią on sam. Nieprzyjęty tłumaczeniem Feniksa, wkurzony, wszak był to największy odpał narcyzmu, jakiego dopuścił się dotychczas jego brat, władca żelaza ruszył w jego kierunku. Forgebreaker w ręku zwiastował tylko jedno – zamiar ukarania władcy Trzeciego Legionu śmiercią. Nie doszła ofiara, jednym słowem powaliła brata na kolano, rzucając zaklęcie, którego każda koszmarna sylaba wdzierała się wprost w umysł. Feniks ujawnił też, że w dniu przybycia na Hydra Kordatus obdarował brata płaszczem z przeklętym zapięciem. Wewnątrz stylizowanej na czaszkę klamry znajdował się klejnot kamień małgetar, który stopniowo wysysał siły i życie z władcy żelaznych wojowników. Teraz Dzięki nie do końca dobrowolnej ofierze Perturabo, Fulgrim miał osiągnąć apoteozę. Fulgrim rozległym łukiem cisnął Perturabo w poprzek komnaty, gdzie ten runął na jej krawędzi z łoskotem trzaskanych, trzaskanego metalu i kryształów. Uwaga wszystkich Astartes w komnacie zwróciła się na Feniksa. Ten bowiem nie był już samym bytem, który, nie był tym samym bytem, który stanął na powierzchni planety, unosił się w powietrzu nad sercem pomieszczenia, które nie emitowało już w pustkę swego zielonego blasku. Zamiast tego, umęczenie lśniąc już tylko ostatnim blaskiem ginącego światła, pancerz Fulgrima mienił się za to zupełnie tak, jakby skupione w nim światło tysiąca słońc próbowało wydostać się na zewnątrz. Jego oczy, niczym dwie czarne dziury, zdawały się być odbiciem doznań, których wielkość zdawała się być nieosiągalna dla wszystkich poza szaleńcami i tymi, którzy byli gotowi poświęcić wszystko, by ich zasmakować. Perturabo odzyskał w międzyczasie dość sił, aby Ponownie skonfrontować się z bratem, z wyciągniętym małgetarem w ręku, ruszył w kierunku Feniksa, szukając w jego oczach odcienia skruchy za to, do czego doszło, choć odrobiny wstydu za spiskowanie w celu zabicia go, nie ujrzał jednak niczego podobnego. Zrozumiał, że w tym przypadku nie ma już szans na odkupienie, że Fulgrim chce już nie tylko zostać aniołem, on pragnie zostać bogiem. Obrzydzony pragnieniami brata, Perturabo poinformował go, że ludzkość dawno już wyrosła z takich bytów i cisnął kamień małgetar daleko w szyb. W tejże chwili rozpoczęła się prawdziwa nawała bolterowego ognia. To żelazne dłonie z Sisyfeum natarły na zdrajców. Bitwa zawrzała, w jej środku dwóch prymarchów, fulgrim wciąż nad ziemią, władca żelaza ponownie na kolanach, jakby byli połączeni, a ich więzy nietknięte nawet przez szalejące wokół strumienie ognia. Nagle ten pojedynczy kruczyk wardzista, który pojmał abominację szyfrującą, Sharolkin, pochwycił małgetar. Instynkt zadziałał błyskawicznie. Skoro pragnął tego Feniks, należało to zniszczyć. Złapał za bolter poległego Astarte z dzieci Imperatora, przyłożył wylot lufy do klejnotu i pociągnął za spust. Nagłe uwolnienie jego energii życiowej momentalnie uzdrowiło Perturabo, jednak wzmocniło również Fulgrima. Okazało się, że w kamieniu przebywała nie tylko energia skradziona jednemu z Prymarchów, również połączone duchowe esencje ich obu, była to moc potężniejsza niż zwykła suma jej składowych, potęga, która mogła napędzić. Wyniesienie tak brutalne, że tylko połączona siła życiowa dwóch prymarchów byłaby w stanie jej sprostać. Pancerz wypalił się na wygiętym ciele Fulgrima, pozostawiając jego ciało opuchnięte, emanujące ciepłem, rodem schutniczego pieca, a dodatkowo omiatane różowymi i fioletowymi płomieniami. Perturabo zaś dźwignął się z kolan i postanowił dokończyć swoje dzieło. Zamachnąwszy się w szerokim łuku, rozłupał ciało Feniksa. Nieświadomy co uczynił, kat doprowadził do narodzin. Roztrzaskując starą formę, umożliwił nowemu ciału brata na dokonanie zmian w swej anatomii. Wszyscy obecni obserwowali przez palce, jak w blasku, niewyobrażalnie jasnego światła w huku trzaskanych kości, władca dzieci imperatora ponownie się rodził. Najpierw nagi i pierwotny, idealny, takim jakim stworzył go imperator, by po chwili wijąc się i prężąc uzyskać rogi. Kolejne ręce, jego nogi splątały się i zrosły, tworząc jeden długi wężowy ogon, na wzór tych, które posiadali laera. Ciało zaczęło pokrywać łuski. Ciało zaczęły pokrywać łuski i płyty chitynowego pancerza, zupełnie jakby niewidzialny rzeźbiarz pracował nad swoją porcją gliny, nadając jej najpierw zgrubny kształt, z czasem modelując detale. Perturabo pojął, że jedyne co zniszczył to śmiertelną skorupę fulgrima. Teraz wszyscy obserwowali narodziny ukochanego czempiona slanesza, demonicznego księcia chaosu. Po zakończonym wyniesieniu, prymarcha zwyczajnie rozpostarł ręce i wraz ze swoimi kosmicznymi marines chaosu zniknął w rozbłysku teleportacyjnej energii. Wraz z ucieczką feniksa planeta Idris zaczęła się rozpadać. Siła serca planety przestała istnieć, a co za tym idzie, moce życiowe zmarłych Heldari nie utrzymały jej już ani w całości, ani na miejscu. Nadszedł czas, by świat został wchłonięty przez oko grozy w częściach. Żelazne dłonie zebrały poległych i rannych, po czym rozpoczęli odwrót. Zdali sobie sprawę, że nie byli w stanie stanąć do walki z Perturabo i ujść ze starcia przy życiu. Ten natomiast pozwolił im odejść, a sam wyprowadzając swoich wojowników z Cytadeli. Już z, pokładu, już z pokładu władca żelaza obserwował śmierć eldarskiego świata koronnego. Okazało się jednak, że potęga grawitacji oka grozy schwyciła już flotę w uścisk tak mocny, że odwrót okazał się niemożliwy. Mniejsze jednostki już były wciągane do wnętrza czarnej dziury, większe flagowe były w stanie oprzeć się grawitacji jednak tylko na tyle, by odsunąć w czasie to, co było już nieuniknione. Perturabo podjął więc decyzję, zgodnie ze swoją dewizą, by zawsze przeć naprzód, nigdy się nie cofać. Wbrew części swych doradców, uważających to za samobójstwo, Rozkazał odwrócenie kursu i wlecenie wprost w czarną dziurę. Jego Astartes wykonali rozkaz i flota żelaznych wojowników wleciała wprost w serce Grozy. Przez kolejnych siedem standardowych tarańskich lat po masakrze na Isztwanie Pięć, rebelia rozprzestrzeniła się po galaktyce, pochłaniając całe imperium w płomieniach straszliwej domowej wojny. Wojny domowej, która, historii, e, z, która w historii znana jest jako Herezja Horusa. Nim doszło do jej zakończenia w sławetnej bitwie o Terre, dzieci imperatora nie były już nawet cieniem swoich dawnych, chwalebnych ja, totalnie pochłonięci przez pragnienia Slanesza, bez śladu przyzwoitości w duszach, nie brali nawet udziału w oblężeniu imperialnego pałacu, choć brali udział w bitwie o planetę. Nie zaprzątali sobie jednak głowy strategicznymi celami i, jak szarańcza, spadli na obywateli zamieszkujących kolebkę ludzkości. Szaleńcza orgia przyjemności, rozbojów, testów, narkomanii, używek do wytworzenia, których wykorzystywano żywych ludzi, trwała aż do pokonania Horusa i odwrotu zdrajców. Jak wiadomo, losy dzieci imperatora w okresie bezpośrednio następującym po klęsce w bitwie o Terre nie są szczegółowo znane. W ślad za ich wycofaniem, Astarte z III Legionu pozostawiali, sobie, pozostawiali po sobie tylko pozbawione populacji światy i imperialni skrybowie nie mieli skąd powziąć miarodajnych informacji dotyczących o ich przemarszu. Jest jednak wiadomym, że gdy zasoby niewolników pozwalające na niewyobrażalne perwersje zaczęły się kurczyć, zdecydowanie e, się kurczyć, i dzieci imperatora zwróciły się do grabienia innych legionów z ich brańców. Bez kojącej ręki Horusa zakończyło się to odwetem ściekłej braci z dradzieckich astartes, którzy pokonali tych oddanych slaneszowi w serii krwawych walk zwanych wojnami o niewolników. Konflikt ten miał również ostatecznie roztrzaskać więzi, więzi wewnątrz samych legionów. W trakcie tych starć w umyśle konsyliarza Fabiusa zakwitło ziarno nadziei. Opracował on spisek, według którego należało wykraść ciało Horusa z fortecy jego synów na powierzchni demonicznego świata Meleum. Sklonowanie utraconego przywódcy w jego wyobrażeniu miałoby przywrócić legionom chaosu przywódcę, szczęście i dobrobyt. Działania band podległych Bajlowi, choć skuteczne w natarciu na Warownię, rozsiedziły jednak Ezekaila Abadona do tego stopnia, że postanowił przejąć kontrolę nad synami Horusa i ruszył do kontrnatarcia, które ostatecznie roztrzaskało cokolwiek, co jeszcze pozostało z poczucia jedności trzeciego legionu. Czarny legion, jak Abadon przemianował swe siły, przypuścił zuchwały atak na harmonię, nową planetę tronową dzieci Imperatora. Pomimo bycia kilkukrotnie przewyższonym, e, liczebnie Ezekiel uknął przebiegły plan. Mściwy duch holował, a wręcz w za sobą opuszczony wrak okrętu tysiąca synów, który długością sięgał dwóch kilometrów i ważył osiem megaton. I Szkandar Kajon Czarnoksiężnik z legionu Magnusa po prostu telekinetycznie zaciągnął za sobą skorupę okrętu, a potem cisnął nią w samo serce obwarowań trzeciego legionu, bo Abaddon go o to poprosił. Niespełna minutę od wejścia w atmosferę zajęło wrakowi statku uderzenie w powierzchnię. Ten czas dla populacji świata był wystarczający, by dostrzegli nadciągającą śmierć, absolutnie za krótki, jednak by mieć szansę, by cokolwiek z tym zrobić. Czujniki mściwego ducha wykryły sejsmiczne wstrząsy nawet po przeciwległej stronie planety. Canticle City przestało istnieć. Ezekiel z sojusznikami przystąpił zaś do abordażu przyłapanej na próbie ucieczki jednostki Baila. W miarę jak przedzierali się przez statek, szlachtując abominacje stworzone przez konsyliarza, Abaddon natknął się na klona, zwanego Chorusem Odrodzonym. To już kiedyś czytałem, a w którymś z artykułów. Po brutalnym pojedynku życie sztucznie stworzonego mistrza wojny zakończyło się, Proklamując odebrane szpony Horusa swoimi własnymi, profanator wbił je tak głęboko w pierś przeciwnika, że razem e, z, z posoką sklonowanego półboga ukazały się na jego plecach. Zintegrowany bolter szturmowy zagrzmiał trzykrotnie, grzebiąc sześć boltów w, w odsłoniętej klatce i szyi, a gdy te wybuchły, od środka rozsadziły laboratoryjną abominację na strzępy. Abaddon ogłosił się prawowitym następcą Horusa na stanowisku Mistrza Wojny Chaosu, ogłosił e, też, że od tej pory synowie Horusa zwać się będą Czarnym Legionem, najpotężniejszym ze wszystkich zdradzieckich w służbie rujnujących potęg. Dzieci Imperatora natomiast w następstwie powyższych zdarzeń kompletnie rozpadły się na grupki małych, rywalizujących ze sobą band, które przestały w jakikolwiek sposób być ze sobą związane na poziomie Legionu Astartes. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek Dzieci Imperatora. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć. Wejdź na Patronite i projekt.